Cześć, subskrybuj mój kanał, dawaj łapki w górę. I w dzisiejszym odcinku będziemy jeździli rowerami w podgórkę i z powrotem zjazd. Jedzie ze mną kolega. Jest z tyłu, bo też chyba, chyba, chyba też sam nagrywa do swojego odcinka. Znaczy do, do swój kanał. Może wypromuję, a może nie. Zobaczymy. Widoczki ulala. Słaba trasa w sumie, bo trochę boję się, że się wywalę. I co wtedy? Wtedy nie wiem, co się stanie. Sorry, jak będzie coś trzęsło, bo to jest taki teren w sumie. Do tego, żeby tak... Po szosie tam się jeździ inaczej, bo tak normalnie można sobie siedzieć. A ja już się, kurczaczki, zmęczyłem, szczerze mówiąc. Jedzie za mną. A w sumie to sobie zjadę. O, bo ta lepsza. So, sorry, za jak będę, sorry, jak będę tak yy, no, swoim zmęczeniem pokazywał wam. Ja jadę pod tą, pod, jakby to nazwać? A, drzewo. I będę zjeżdżał. Ładne widoczki. Ładne, ładne. Pokażę wam z góry też. Opa. A się zmęczyłem już. Bo nie wiem, co roz-, o, o czym rozmawiać z wami. Dobra. Widzimy się, jak, jak, jak zjeżdżam. Teraz, zje, teraz zjeżdżam. Opa. Muszę zjeść na prawą. Ło, ej, w sumie gorzej się lewym jedzie. Ja tak pokazuję w sumie. Nie wiadomo co, bo tu nawet nic nie widać. Co ty? Co? Co ty zrobiłeś?
Sorry za trzęsienie się. O kurde. A, cała... Mi się cała kamerka obkręciła, gościu.
Ale się wywaliłem, ale prawie się wywaliłem.
Ja, ja jadę prawą, muszę jechać wolniej. Widzimy się w kolejnych filmach. Subskrybuj mój kanał, dawaj łapki w górę i, w górę i cześć.